I nasz gość.
Właśnie, tak zawiesiłem głos.
Tak, ksiądz, no właśnie tak zawiesiłeś głos, a tutaj proszę, to jest ksiądz Wiktor Szponar, który przyjechał do nas z Gdańska, z Gdańska Przymorze, parafia Świętego Brata Alberta, Życie po śmierci.
Wiktor Szponar.
I to są dwie książki zatytułowane tak intrygująco, Teologiczne śledztwo, które starają się odpowiedzieć na to pytanie, ale nie w oparciu o przypuszczenia, tylko o wiedzę świadków, jeśli można tak powiedzieć. Proszę powiedzieć, skąd pomysł napisania tych książek?
Szczerze powiedziawszy, w pewnym momencie swojego życia sam zacząłem się zastanawiać, czy jest życie po śmierci, a jeśli tak, to jak ono wygląda. I pewnie tak jak każdy z nas słyszałem o osobach, które mówiły, że w trakcie śmierci klinicznej widziały światło w tunelu, że płynęły gdzieś w stronę światła.
To zaraz, to było przed seminarium czy po seminarium? Kiedy ta myśl, co jest, bo to dość kluczowe, jeżeli chodzi o, o wiarę.
To nie, to było przed seminarium. Później oczywiście rozeznawałem dość długo, to bo ja troszkę później poszedłem do seminarium. I gdzieś to tam mi kiełkowało w sercu, te pytania związane z życiem po śmierci. Przygotowałem też się troszkę tak mentalnie do śmierci bliskiej mi osoby, więc zacząłem też bardziej szukać. No i w pewnym momencie pojawił się w seminarium, to już było w seminarium, to pytanie, no o czym pisać pracę magisterską. I ja wtedy stwierdziłem, no to może właśnie o tym. I napisałem pracę magisterską, później ją przeredagowałem w pierwszą książkę i, i tak to chwyciło.
A prowadzący w seminarium nie byli zaskoczeni? Jak to nie wystarczy Pismo Święte i wiedza teologiczna i wszystko jest kwestią wiary, że trzeba śledztwo, to nie, nie było reprymend, że coś, cóż to za obrazoburczy pomysł?
<laughs> Na szczęście reprymend nie było, choć uniwersytet, a to uniwersytet kilka razy mi odrzucał temat pracy magisterskiej, no ale to inna historia. W każdym razie ja myślę, że to to Jan Paweł drugi napisał, że wiara i rozum są jak dwa skrzydła, które unoszą ducha ludzkiego ku kontemplacji prawdy, a prawda to Bóg. Więc myślę, że to połączenie wiary i nauki jest niesamowicie ważne.
No tak, bo wszyscy przecież wiemy, że odpowiedź znajduje się w Piśmie Świętym, ale jeżeli słyszymy o czyimś doświadczeniu personalnym ze śmierci klinicznej, z tego, co udało mu się zobaczyć, to jakoś trafia do nas głębiej, jesteśmy bardziej tym przejęci. Ksiądz przeprowadził wywiady z osobami, które przeżyły śmierć kliniczną. Ile tych osób było?
Znaczy wywiadów to łącznie wszystkich, które przeprowadziłem, to właściwie nie jestem w stanie policzyć, z kilkadziesiąt na pewno. W sposób naturalny nie wszystkie umieściłem w książce, bo w książce czy w dwóch książkach jest łącznie osiemnaście wywiadów.
I co jest wspólnego? Czy jest jakiś wspólny mianownik?
Znaczy to, co mnie najbardziej porusza i, i, i dla mnie jest najbardziej wstrząsające, to jest to, że to, co te osoby mówią, to jest to samo. Tak? Czyli wszystko jest wspólne generalnie. I co więcej, dla mnie też bardzo ważne, a zaczęliśmy od Pisma Świętego, że to, co pacjenci mówią, są ze sobą, to jest spójne, ale też jest spójne z Pismem Świętym. Co dla mnie było kluczowe, bo gdyby ci pacjenci mówili zupełnie coś innego, no to faktycznie wtedy moi przełożeni mogliby tutaj dostać, mógłbym dostać ostrą reprymendę, faktycznie.
No dobrze. Ale czekaj, zapytajmy jeszcze, czy wszyscy byli katolikami?
Nie. To też jest ciekawe, że relacje pacjentów są niezależne od ich wcześniejszych światopoglądów. Ja ostatnio czytałem badania z Teheranu, z Iranu, czyli generalnie osób wyznania islamskiego, i one mówiły no dokładnie to samo, w co ja wierzę jako katolicki ksiądz. E, więc zresztą najbardziej przebadana grupa osób to są ateiści, bo największe badania są, e, pochodzą z Holandii, ze Stanów Zjednoczonych. E, no i dla nich to zawsze jest największe zaskoczenie, że jest coś po tej drugiej stronie.
Śmierć kliniczna to trochę jeszcze technikalii definicji. Skąd pomysł, że to są właśnie te osoby, które mogą nam powiedzieć coś więcej o tym, co jest po?
Sam termin śmierć kliniczna to jest termin czysto medyczny, tak? To jest moment, kiedy pacjentowi przestaje bić serce, przestaje oddychać, ale jeszcze powiedzmy około dwie trzy minuty funkcjonuje mózg, bo ostateczna śmierć, czy ostateczna śmierć człowieka to jest śmierć mózgu, a nie zatrzymana akcja serca. I to jest moment śmierci klinicznej. I bardzo niewielu pacjentów z tego momentu ma tak zwane N D E, czyli Near Death Experience, czyli bliskie doświadczenie śmierci. No i właśnie o tym, o tym starałem się napisać te, te dwie książki.
No to teraz proszę powiedzieć, co jest spójne, co mówią ci ludzie?
Pierwszy, pierwszy etap to jest to wyjście z ciała i obserwacja swojej...
Własnego ciała. I wszyscy mówili, że widzieli swoje ciało?
Tak,
To jest niesamowite.
zdecydowana większość osób obserwowali spod sufitu na przykład reanimację, operację, przebieg operacji. I, I teraz oczywiście nie należy wszystko tak super ufać, tak, że ktoś mi coś opowiada i super, nie? E, I wtedy weryfikujemy. No dobrze, widziałeś operację, widziałeś wypadek samochodowy, to teraz opowiedz mi szczegóły, które czy się pokrywają, czy nie z relacjami na przykład chirurgów, tak?
Albo świadków.
Albo świadków wypadku. Na przykład jedna z, z pacjentek mówiła, że chirurg w trakcie operacji tam upuścił nożyczki i poprosił swoją asystentkę, panią pielęgniarkę, o wyjęcie now, nowego noża i ta asystentka miała na imię Kasia. I po operacji no, ta pacjentka opowiedziała chirurgowi, że pan upuścił nożyczki i pani pielęgniarka o imieniu Kasia wyjęła te nożyczki z tego i z tego miejsca. I proszę powiedzieć, czy tak, taka jest prawda, nie? W ogóle pierwsza pacjentka, z którą rozmawiałem, od której się właściwie wszystko zaczęło, została uznana za zmarłą, obudziła się pod prześcieradłem w przyszpitalnym prosektorium i ona zapamiętała godzinę swojej śmierci.
Jej.
Znaczy z zegarka, który był na, na sali porodowej, bo, bo została uznana za zmarłą ze względu na wykrwawienie poporodowe. E, I później dostała akt własnego zgonu. E, I ona zapamiętała godzinę dziewiętnastą dwadzieścia z tej sali. I później dostała akt własnego zgonu i mówi, i mówi do siebie tak: jeśli to prawda, co widziałam, a nie halucynacje, no to to, co zapamiętałam, musi się zgadzać z aktem mojego zgonu. Porównała i to była rzeczywiście dziewiętnasta, chyba dwadzieścia czy piętnaście.
A co było potem?
Ale też, przepraszam, sam fakt, że ktoś już abstrahując od książki ogląda akt własnego zgonu, to też musi wpływać na późniejsze życie.
To na pewno.
Ale proszę księdza, jeszcze niech ksiądz powie, co dalej po tym, jak się widzi własne ciało, czy ten tunel, to światło rzeczywiście jest i czy jest jakieś uczucie, bo często w poprzednich książkach, które też tego dotyczą, ludzie mówią, że doznają jakiegoś takiego niesłychanego poczucia szczęścia i ukojenia, że nawet nie chcą wracać, ale też, jeśli wrócą, są spokojni, że to, co ich czeka po prawdziwej śmierci, będzie czymś pięknym.
Tak. Tak.
Czy tak mówili?
Tak, no to tak, rzeczywiście. A więc mamy ten pierwszy etap, jest dwanaście, o wszystkich nie zdążymy sobie dzisiaj powiedzieć.
Tak.
Natomiast później rzeczywiście tak ultra skrótowo mamy to, to płynięcie w cudzysłowie w, do światła w tunelu, spotkanie z tym światem, którym się okazuje Pan Bóg. Wtedy doświadczają wielkiej, totalnej Bożej miłości, akceptacji. Później mamy coś, co powiedzmy nazywamy tak zwanym filmem z życia. I tutaj no, to jest też niesamowite, jak ludzie widzą swoje dobre, złe uczynki, jak ogromne znaczenie mają intencje, z jakimi kierowali się w życiu. Nie? To, co jest kluczowe, to są intencje, relacje i miłość. Te trzy rzeczy.
Naprawdę? Czyli tak jak napisane jest w Biblii, że miłość jest najważniejsza?
Intencje, relacje i miłość. Dokładnie tak. <laughs> Dokładnie tak, bo to wszystko właśnie jest spójne ze Słowem Bożym.
Czyli intencje, relacje i miłość. Niech Państwo te trzy słowa zapamiętają na, na koniec tej naszej
I miłość.
A więcej szczegółów, bo jak powiedział ksiądz, tak, y, y, hiperskrót chyba takiego
rozmowy. O rany, ale przejmujące, dreszcze przechodzą. Życie po śmierci.
O, bardzo <laughs> duży skrót.
<laughs> bardzo, a więcej szczegółów w dwóch książkach. Będzie kolejna.
Wydawca cały czas mnie przekonuje, więc pewnie tak. Pewnie tak.
Tak? No to, to koniecznie polecamy.